Wersja rozszerzona. Refrain. Życie wali w łeb jak bruk, gdy upadam, wstaję znów. Nawet jak świat rzuca w twarz ten swój pieprzony, głuchy gniew. Idę sam pod prąd, choć noc na plecach niesie chłód. Bo wiem, że mam ten ogień. Nie zgaszę go, choć chcą mój bieg zatrzeć w pył. Zwrotka jeden. Wychowany między blokami, gdzie marzenia są na kartki, każdy nowy dzień jak walka o spokój, o własne wartości. Nikt tu nie daje nic za darmo. Życie to nie żaden żart. Każdy krok niepewny, bo grunt pod stopami to piach. Zwrotka dwie. Mówili, chłopie, nic z ciebie, a ja nosiłem to jak ciężar. Ale z czasem ten ich jad zmieniłem w paliwo, w pieprzony napęd. Zamiast narzekać, robiłem swoje, choć noc nieraz gasiła mnie. Wiedziałem, że jak nie ja, to nikt mnie z dna nie podniesie. Zwrotka trzy. Nie jedna zima dała mi lekcję pokory, gdy pustka w kieszeniach bolała bardziej niż słowa ludzi złych, ale wtedy nauczyłem się w ciszy iść. Bo kto gada za dużo, ten często pierwszy tonie w dym. Zwrotka cztara. Życie testowało mnie bezlitośnie, bez przerwy. Jakby chciało sprawdzić, ile jeszcze potrafię wytrzymać. A ja zamiast pęknąć, zaciskałem zęby, bo wiedziałem, że słabi odpadają, a ja nie chciałem być jednym z nich. Zwrotka pięć. Widziałem, jak kumple znikali. Jedni przez kasę, drudzy przez głupoty, trzeci przez to, że życie ich połknęło w całości. Nauczyłem się wtedy jednej rzeczy. Nie każdy, kto był kiedyś obok, zasługuje, by być dziś. Zwrotka F S S. Uczyłem się na błędach, swoich i cudzych, bo tylko idiota powtarza drogę, która prowadzi w dół. A ja chciałem wyżej, dalej, mocniej. Chociaż świat mówił mi, stary, nie twoja liga, wróć. Zwrotka siedem. Nieraz byłem blisko, by rzucić to wszystko w cholerę, bo każda walka męczy, nawet jak masz stalowe płuca. Ale gdzieś tam we mnie siedział ten głos, który mówił, jak odpuścisz dziś, będziesz żałował jutro. Zwrotka oś. Dziś, gdy patrzę w lustro, widzę kogoś innego. Nie chłopaka z bloków, tylko gościa, co przeszedł ogień i burzę. I choć blizny dalej pieką, to przypominają, że każda rana była po coś. Zwrotka dziewięć. Nie lecę na hajs, fame czy puste obietnice, bo widziałem, jak ludzie gubią się w tym jak dzieci we mgle. Ja wolę iść powoli, ale pewnie, bo wiem, że to, co trwałe, nie powstaje w jeden dzień. Zwrota obędź. A jeśli życie znów przyciśnie mnie do ściany, nie ucieknę, nie mam zamiaru chować się jak tchórz, bo zrozumiałem, że prawdziwa siła to nie brak strachu, tylko to, że stoisz, nawet kiedy drży ci głos i serce tłucze się jak młot. Refrain. Życie wali w łeb, jak bruk, gdy upadam, wstaję znów.
Nawet jak świat rzuca w twarz ten swój pieprzony głuchy gniew, idę sam pod prąd, choć noc na plecach niesie chłód, bo wiem, że mam ten ogień. Nie zgaszę go, choć chcą mój bieg zatrzeć w pył.